Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Dajcie 600 subów, zostawcie łapki w górę, dajcie komentarze. Byłem i wróciłem do pustelni. Jestem z pieskiem na spacerku. Ptaszki ćwierkają. Tradycyjnie idę przez laski bukowe. Zagrałem sobie w turnieju szachowym. Gdzieś tam i wróciłem z tego gdzieś tam. Już jestem z wami. Po przerwie witajcie. Jesteście w szkole na pewno. Wrócicie do wymiatacza, będzie bonusik. Jest mega bonusik 3-minutowy. Zapraszam, jak rzucam pieskowi piłeczkę, jak biegnę za piłeczką. Jest pierwszy lasek bukowy. Szlak jest pokazany. No i shorty będą tradycyjnie, jak zwykle. Tak. No u mnie tradycyjnie będzie 2 minutki słuchowiska. Piesek węszy sobie. Idę łącznikiem do trzeciego lasku bukowego. Tak. Wiadomo. Jestem w trzecim lasku bukowym. Szukam wiosny. Batman! Piesek coś porządnego zwęszył. On uwielbia takie zapachy, więc nie będę mu przeszkadzał. Za chwilę odliczanko. Tak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Papatki, cześć, koniec, pa, koniec.